Zobaczcie, co mam dla Was. QJmotor SRV 600V. Bardzo mnie to cieszy, że kolejne marki idą tym tropem, bo w dobie rzędowych dwójek, czasami rzędowych trójek, czasami V2 dostajemy tutaj prawilne V4, moi drodzy. I to nie jest Aprilia, nie jest Ducati, tylko QJmotor w nadwoziu cruisera, który też ma wiele takich boberowych smaczków, lampy w technologii LED jednoznacznie mi się kojarzą z Fat Bobem. Mamy tutaj boberową oponę, bo ona ma szerokości 130. Niestety, jeśli chodzi o pierwowzór i o te modele, które były oferowane poprzednio, miały 4 rury, ale niestety wizualnie norma Euro 5 Plus go wykastrowała i mamy tutaj dwie rury, ale to, co cieszy najbardziej, mamy prawilną czterocylindrową V-kę, minimalistyczny design, lusterka na końcach kierownicy, szeroka kierownica, bandycki, cruiserowy styl, to jest coś, co naprawdę bardzo mi się podoba. Motocykl nie tylko pięknie wygląda, ale do tego pięknie brzmi. Zapraszam Was na targi, będziecie mogli się do niego przysiąść, zobaczyć, jakie wrażenie na Was wywołuje i wiadomość z ostatniej chwili, w maju na 99% będzie już dostępny w salonach.